Jak się bawisz na momencie, mordo?
Miał.
Jestem tutaj, randomowo, przypadkiem.
To był los. To nie był przypadek, to było czyste przeznaczenie. Tak miało i musiało być.
Historia o człowieku?
Tak, tak.
Dzień dobry. W końcu wyszłam z pracy.
Jestem tutaj, bo chciałam em, wyjść z pracy. Ale ty na pewno jesteś ciekawa, czemu tutaj jestem? Bo wyszłam z domu. W końcu przyszłam chillować.
No dobra, ale czym właściwie jest ten moment?
Jak nazwę moment?
No jak nazwiesz moment?
Pełen relaks w doborowym towarzystwie.
Mega cudowne doświadczenie uczestniczyć w takim projekcie.
Niektórzy byli od pierwszej edycji i do dziś twierdzą, to najlepsza terapia bez psychologa, tylko z aparatem i kiełbaską przy ognisku.
Zesrało się.
Moment to spotkanie fotografów, filmowców, artystów i wszystkich tych, którzy lubią gadać o zdjęciach, tworzeniu i wszystkim innym.
Myślę, że mogą z tego być pieniądze.
Inspirujemy się nawzajem. Każdy tu ma swoją historię, a pomysły lecą w powietrzu jak iskry z ogniska. Ci bardziej doświadczeni pomagają początkującym, bo przecież każdy kiedyś pierwszy raz źle wcisnął migawkę i zrobił zdjęcie własnej dłoni. Ale moment to też chill na pełnym luzie. Ognisko, śmiechy, a jak ktoś ma ochotę, jacuzzi. Bo czy jest coś lepszego niż rozmowa o fotografii w bąbelkach? No i oczywiście sesje. Na każdej edycji coś innego. Raz romantyczna para, innym razem słowiańskie klimaty, kwiaty, wianki, ogień i trochę magii w obiektywie. Na momencie gadamy bez końca. Czasami tak bardzo, że orientujemy się dopiero o czwartej nad ranem w jacuzzi. A nasze rozmowy od fotografii przez głębokie życiowe przemyślenia, aż po dyskusję, dlaczego komary zawsze chcą być w kadrze.
Yo, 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 yo.
Jak to podsumować?
Miałka zdrowie? Miał. Miał dobre życie? Miał.
Jak się bawisz na momencie, mordo?
Miał.
Moment to taki miks kreatywności, śmiechu i inspiracji, że trudno to streścić w kilku zdaniach. Więc teraz czas na obrazy, bo one mówią najlepiej.
Dzień dobry. Co tam, wariaty? Jak się bawicie?
Kiedy para chciałaby po taniości fotografa, ale oczekuje takie zdjęcia, a dostaje to. Dziękuję.
Gdy ptak przeleci przez kadr w tle, w twoim życiu wydarzy się coś lekkiego, co uniesie cię ponad codzienność. I wczoraj przeleciał i jestem tutaj, no.
Co w środku zobaczycie zaraz?
Ej, mega się jaramy.
Rynku, więc to jest bardzo fajne.
Mówiłem, że
Tak, stawię, ale jakoś pewnie będzie.
Cześć.
I raz idę do cashbacka. Tak, tak. Ja byłam właśnie tym żołądkiem, jeszcze tak nie dostaliśmy żadnika, to nie? Więc fajnie.
Slay.
No.
Cześć.
Czytaliście te przepowiednie?
Ktoś to weryfikował?
Gdy kot przejdzie przez kadr, szykuj się na nagły przypływ weny i kreatywnych projektów.
Jeśli twoje zdjęcie zostanie użyte bez pytania, ale podpisane twoim imieniem, idą zmiany. Zaczniesz mówić głośniej, będzie dobrze.
Nie wychodź! Pierwszy raz otworzyłam szampana.
Mam w sobie moc niezwykłą. Ale...
Ale meczuję z Fiatem w ogóle.
Kreatywnie jak zwykle.
Można tutaj wspaniale się rozwinąć.
Wdechę.
Wszystko jest przypadkiem.
Poznać innych ludzi, sposób patrzenia. Polecam.
Miło.
Oj bosko.
Aspekt fotografia!
Ogólnie... No i to jest jej w sumie cała historia życiowa.
Co ty masz za obiektyw, yy, Diana?
Geja.
Nie.
Mhm.
Masz geja?
Czy nie rozumiem się. Przerwać na chwilę, czy to
historia o człowieku?
Znowu ci kamerzyści.
Doświetlaliście ich jakoś, czy...
Tak, i to też jakby...
Więc tak.
To coś najbardziej ci zapadło w pamięć do, do tej pory?
Oglądanie y, filmów i zdjęć.
Powinniście odwiedzić tą naszą wioskę.
Filmów Diany, <laughs> na których praktycznie na każdym płakałam. Cześć widzowie.
Że ludzie nawet z innych części Polski są gotowi, żeby przyjechać tutaj do nas.
Tylko jak tu trafiłeś?
Skomentowałem, czy jeszcze można się zapisać. Dowiedziałem się, że tego samego dnia zaczyna się event, więc usunąłem komentarz, ale i tak i tak Dawid do mnie się odezwał i jestem tutaj, randomowo, przypadkiem. Tak było.
Los. To nie był przypadek, to było czyste przeznaczenie. Tak miało i musiało być.
Musi tak po prostu promień wpadać, wtedy robi się najlepsze te kółko, nie?
Martyna, włajasz, włajasz!
Wyjść.
To jest styl.
Skiety, skiety, klapki, ej! Wspólne takie coś?
Teraz dopiero.
Tu histogramu nie widać.
To nagrywasz cały czas?
No. O!
O! Jaki masaż tajski. No, fajnie, fajnie pointegrować się. Dzisiejsze malowanie. Na początku trochę się przeraziłam, że nie namaluję tego zdjęcia, w sensie no nie, nie przemaluję tego zdjęcia, tak? Ale ostatecznie jestem zadowolona z mojego abstrakcyjnego obrazka, więc to było też fajne.
Kurde, Diana, jak nie wrzucisz tego ujęcia, to...
Nie wiemy, co przyniesie kolejna edycja, ale jedno jest pewne. Będzie głośno, twórczo i totalnie po naszemu. Do zobaczenia za moment.